Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsze słowo to z pierwszego czytania, z fragment z Izajasza, jest kontynuacją obietnicy Boga, którą usłyszeliśmy wczoraj. Wczoraj padły też takie słowa o tym, że post nasz, żeby nie był jak zgiełk na wysokościach. To znaczy, że jeśli on jest, nie ma w sobie tego, nie dokonamy tego mocą Bożą, to znaczy nie rozerwiemy kajdanów zła. Jeśli rzeczywiście nie naprawimy zła i, i dalej będziemy żyli w jakimś zakłamaniu, no to właśnie wszystko to, co robimy, cała nasza pobożność będzie zgiełkiem na wysokościach. To jest mocne stwierdzenie, ten zgiełk na wysokościach, dlatego że w Bożym Narodzeniu aniołowie w hymnie anielskim śpiewają i objawiają chwałę na wysokościach. A całe nasze dążenie do Boga może się okazać zgiełkiem na wysokościach. Trochę jak w hymnie świętego Pawła, w hymnie o miłości, że jeśli to, co robimy, jeśli nie ma w nas miłości, to to może być jak miedź brzęczący albo cymbał brzmiący. Cała religijność, która nagle okazuje się być zwykłym zgiełkiem, czymś pustym, głuchym dźwiękiem.
Ale jest Boża obietnica. Jeśli usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem, mówić przewrotnie, jeśli poddasz twój chleb zgłodniałemu, nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Są niesamowite słowa. Boża obietnica. On, Bóg mówi, popatrz, przemiana jest w zasięgu twojej ręki. Sięgnij do tego, co jest w twoim sercu, do zwykłej jakiejś czułości i wrażliwości, która w człowieku jest. W każdym człowieku, bo jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Bądź czuły dla siebie najpierw. Przyjmij siebie w jakiejś łagodności. Nie w dziwnej moralności, która, która będzie właśnie jakimś jarzmem, będzie nakładaniem sobie kolejnych pęt, będzie dowalaniem sobie, dogryzaniem. To jest, to jest robota złego. Ale przyjmij siebie w czułości, skomunikuj się z sobą. O, tu jesteś, w tym miejscu, tu gdzie twoje ciało. Jak człowiek skomunikuje się z tobą, może skomunik- z sobą, może skomunikować się z drugim, może z drugim człowiekiem być obecny, zobaczyć go w ogóle. Usłyszeć, co on do mnie mówi. To jest przedziwne, żyjemy w czasach, przepraszam, dziadersem już jestem i za, albo zaczynam być i zaczynam tak utyskiwać, żyjemy w czasach. No, więc żyjemy w czasach komunikacji, mediów społecznościowych, wszystkiego, nie? I po prostu, i chyba nie ma większego biedaka dzisiaj niż ludzie, którzy pragną zostać wysłuchani, przyjęci, zobaczeni. Nie? Wszyscy nadają, nikt nie odbiera. Każdy jest swoją telewizją. Zobacz mnie, usłysz mnie. To jest dzisiaj wielkie wołanie. Najpierw skomunikuj się sobą, a potem dla kogoś możesz być właśnie kimś, kto podaje ten chleb zgłodniałemu, kto karmi duszę przygnębioną. Co się wtedy dzieje? Ano dzieje się wtedy coś Bożego. Twoje światło za-, zaczyna błyś-, zabłyśnie w ciemności. Ciemność staje się południem. Nie będziemy już wtedy mówić o nocy Kościoła, ale będziemy mówić o świetle niebieskiego Jeruzalem. To jest obietnica przemiany na ten post. W tym poście jest łaska. Czasem to się wydarza momentalnie, tak jak dzisiaj w Ewangelii. Przychodzi do Lewiego Jezus i mówi jedno zdanie. Pójdź za mną, proste wezwanie. Rusz się. Chodź, powołuję cię. Jest droga, jest cel.
A on po prostu wstał i poszedł. Ja często, znaczy często, no czasami słucham ludzi, jak opowiadają o swoim nawróceniu i to brzmi dużo dłużej niż tutaj to jest opisane. Jest masa przeżyć, różnych takich rzeczy. Cały, czasem mam wrażenie zgiełk, a tu jest proste wezwanie. Bóg cię mówi, wejdź, chodź ze mną. Miłość cię woła. Czy można zrobić coś więcej niż tylko no, po prostu ruszyć się i iść ku Niemu?